Witam serdecznie, znajdujemy się na osiedlu Warty w Zawierciu, ponieważ dzisiaj odbywa się piknik integracyjny właśnie na tym osiedlu. Jest ósmego września, jak widzicie, pogoda dopisała, tak samo jak publiczność, więc za chwilkę zapytamy uczestników i organizatorów o dzisiejszy piknik. Bardzo dziękujemy. Witam serdecznie, moim pierwszym gościem jest Konrad Wysocki, radny Rady Miejskiej w Zawierciu.
Dzień dobry słuchaczom, cześć Kuba.
Co tam słychać, Konrad, ciekawego?
Wszystko gra, dzisiaj mamy piękną pogodę i znajdujemy się na osiedlu Warty. Jest zorganizowany piknik.
To prosimy kilka słów o tym pikniku.
No piknik, jak to piknik, zgromadził tutaj dużo osób, dużo osób chętnych do uczestniczenia, prawda, w przeróżnych aktywnościach, które się tutaj znajdują. Mamy dmuchańce, mamy piękne występy zorganizowane przez niezwykle utalentowaną oczywiście młodzież ze szkoły podstawowej numer pięć, której jestem absolwentem. Mamy poczęstunek, no i jest tutaj naprawdę świetnie, bardzo mi się tutaj podoba.
Ale powiem ci, że zauważyłem, że ostatnimi czasy jest coraz więcej takich pikników w Zawierciu.
Tak, no mieliśmy okres wakacyjny, to też pikników było bardzo dużo i każde osiedle organizowało swój dla swoich mieszkańców.
A, a na obecną chwilę co najbardziej ci się podoba na tym pikniku?
Na tym pikniku najbardziej podoba mi się obecność przede wszystkim mediów zawierciańskich, ale muszę przyznać, że łeb w łeb z tym idą występy wspaniałych dziewczyn, które obecnie śpiewają, wspaniałych tancerek ze szkoły podstawowej numer pięć. Także świetna okazja, nie dość, że do spędzenia wspólnie miłego czasu, to też do sprawdzenia swoich umiejętności, zaprezentowania się nieco szerszemu gronu. Także no, cieszę się, że takie wydarzenia są tutaj w naszym mieście.
My też się bardzo cieszymy, Konrad, i oczywiście cieszymy się tak samo, że na nich jesteś zawsze.
No, miło mi ogromnie. Bardzo mi miło.
Mi też. Dzięki wielkie, Kondzio.
Dziękuję. Powodzenia. Do widzenia.
Witam serdecznie, moim gościem prezydent miasta Zawiercie, pani Anna Nemś. Dzień dobry.
Dzień, do, dzień dobry, witam.
Pani prezydent, prosimy kilka słów o dzisiejszym wydarzeniu.
E, mam nadzieję, że to wydarzenie, to właściwie tutaj osoby, które tu przebywają, będą mogły powiedzieć najwięcej. E, każda inicjatywa w dzielnicy, która jednoczy społeczeństwo, to jest fajna rzecz. Robimy to w k- różnych. E, dobrze, że jest też w Kromołowie, także super.
A pani co sądzi o takich wydarzeniach jako prezydent?
Każde wydarzenie, które pozwoli ludziom w danej dzielnicy się spotkać, wspólnie spędzić czas, bo czasami zdarza się też, że e, przyjeżdżamy d- z pracy i nie znamy się po prostu, a tak można przyjść, spędzić e, tutaj popołudnie. Dzieciaki mają radochę. Bardzo fajnie.
Dlatego właśnie nazywa się piknik integracyjny, żeby się lepiej poznać.
Dokładnie tak.
Pani Aniu, bardzo dziękujemy.
I pięknie śpiewają, pięknie grają.
O. Oczywiście, że tak.
Nie wiem, czy to idzie na żywo, a jeżeli na żywo, to proszę to wbijać dzisiaj. Będzie do dziewiętnastej, do której?
Do dwudziestej chyba.
Do dwudziestej. Czyli zapraszamy.
Dokładnie, zapraszamy. Bardzo pani dziękujemy.
Dzięki.
Witam serdecznie, mamy kolejnych gości. Helenę, cześć.
Dzień dobry.
Szymona, Julkę
Cześć.
Hej.
i Oliwię.
Dzień dobry.
Dlaczego dzisiaj do nas przyjechaliście?
E, dobre pytanie. Sama nie wiem, szczerze.
E, przyjechaliśmy na koncert.
O, a jaki koncert?
Będziemy występować i tańczyć pszczynę.
Czym jest ta pszczyna?
Tańcem.
Tańcem? A na czym, na czym on polega?
No, na tańczeniu.
Ale no, w jaki sposób?
No, to są tańce ludowe.
Ludowe, tak? Okej, a coś o dzisiejszym waszym ubiorze, stroju?
No, to jest strój do pszczyny, jak można się domyśleć. No, mamy, mogę powiedzieć, co w nim jest w sumie. No to to jest na pewno wianek. E, tu mamy sukienkę, e, fartuch, koszulę i e, potykanki.
I korale, tak?
Tak, korale.
Bardzo ładny, naprawdę. Jak wam się dzisiaj podoba?
Bardzo dobrze, no, fajne.
Jakie było pytanie?
Jak wam się podoba dzisiaj?
No na razie jest fajnie.
A o której macie występ?
Eee,
O której mamy występ?
Znaczy o piętnastej czterdzieści pięć mieliśmy być.
Okej, super. Dobra, bardzo wam dziękuję. Piąteczka. I powodzenia.
Dziękujemy.
Witam serdecznie, moim gościem pan Michał Myszkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Michale, możemy kilka słów o dzisiejszym wydarzeniu?
Eee, proszę bardzo. <laughs> No co, no wydarzenie obecne jest y, bardzo fajne. Trochę mniejsze oczywiście niż jarmark, y, który był w Kromołowie, bo to jest y, wiadoma sprawa, ale ludzi jest y, dużo. E, jak byłem o piętnastej, to było zdecydowanie mniej. Widzę, że przybywa, także do wieczora myślę, że będzie jeszcze więcej.
No coraz więcej właśnie, jak widzimy, co chwilę ktoś wchodzi. A co pan sądzi o takich wydarzeniach właśnie w Zawierciu?
Nie no, uważam, że takie wydarzenia w dzielnicach powinny być robione, bo tak naprawdę no, takie są czasy, że też ludzie się trochę mało odwiedzają. E, Nawet sąsiad, e, są, pomiędzy sąsiadami też się nie spotykają, więc myślę, że takie wydarzenia przybliżają ludzi.
No właśnie po to jest integracja.
Dokładnie, dokładnie tak, więc y, dobrze, żeby się to też działo y, w takich okresach właśnie wakacyjnych, bo po pierwsze no dzieci są, młodzież jest, y, koniec wakacji albo początek y, roku szkolnego wrzesień to jest chyba najlepszy czas, bo też już wszyscy y, zjeżdżają, więc y, a chyba nam chodzi o to, żeby tych ludzi było i dzieci jak najwięcej.
Dokładnie, bardzo dziękuję panie Michale.
Dziękuję również.
Witam serdecznie, moim gościem przewodniczący osiedla Warty, pan Józef Pypno. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam, dzień, witam.
Dzień dobry. Panie Józefie, jak samopoczucie?
Samopoczucie jest bardzo dobre. Jest, pogodę mamy świetną. Zorganizowany jest z pomocą urzędu. Piknik zorganizowany. Także, jak sami widzicie Państwo, jest tu ludzi dużo, dzieciaków. Myślę, że to jest przy nowej władzy i nowym współpracy można coś zrobić. Tylko trzeba też swojego wkładu, żeby nie tylko żądać, nie tylko żądać, że muszą ktoś dać, ale sam jak się coś włoży, to w ten czas współpraca i wizerunek Zawiercia, bo my to pracujemy na cały wizerunek Zawiercia. Osiedla to jest, jak nie byłoby osiedli, nie byłoby Zawiercia, gminy. No taka jest prawda i powinno to wizerunek, kiedy jest ładny i widzą ludzie, w ten czas inne mają zapatrywania, inne mają odgłosy do, do, i do rządu, i do władz. Także no, ja tu tyle lat jestem i dbam, no sami widzicie, jak to jest utrzymane, jak to jest w ogóle zadbane. No trzeba to pilnować. Tam mamy Big Brothera na górze, który pilnuje tego placyku. Jest to podgląd w Urzędzie Miasta, w Straży Miejskiej też, całe dwadzieścia cztery godziny, które no, no jest jak jest. No, samo to się nie da ukryć, że to jest zrobione na pokaz, tylko to jest na stałe zrobione. Mamy dużo takich środków, co z urzędu zostały zakupione, środki, które stojące martwe, ale stojące i korzystamy z nich. Także chcemy dalszej współpracy z panią prezydent, z radą, ze wszystkimi, żeby to jakoś działać. Jeżeli będziemy wspólnie działać, nie będzie kłótni, dojdziemy do celu.
A dlaczego warto robić takie pikniki na osiedlach?
Dlaczego warto robić? Warto robić, bo dlatego, że ludzie na osiedlach się teraz nie znają. Teraz jest tak elektronika wprowadzona, że każdy sobie sam siedzi i ogląda coś. A jeżeli zrobimy taki piknik, jest to zjednanie nawet i młodzieży, pokazanie starszym, pokazać, bo trzeba młodzież też szanować, bo jeżeli ta młodzież zobaczy, że coś się dla nich robi, oni inaczej inny pogląd mają na życie, na miasto, na, na władzę, na wszystko.
A jak długo jest pan przewodniczącym osiedla?
No, musiałbym policzyć długo. Nie będę mówił, no, długo.
Okej. A jak ewoluowało właśnie osiedle za pana kadencji, można tak to nazwać?
No proszę pana, w tym miejscu, co stoimy, to było ściernisko. Tu nie było nic. Tu chwasty rosły takie na dwa metry wysokie od podstaw. Robiłem to za moich czasów. Robiłem najpierw plac zabaw, później ogrodzenie, później jeszcze ten plac był modernizowany. Także to jest wszystko za mojej kadencji zrobione i, i to, co widać, to jest. Za mojej kadencji wszystko, bo tu nic nie było. Tu było pole, chwasty i więcej nic. Także no, niech, o, niech mieszkańcy ocenią, co jest zrobione. Zrobione są drogi, zrobione są chodniki. To jest od podstaw zrobione. Tu przyjeżdżają z miasta, na rolkach jeżdżą, bo tu mamy taki asfalt, który naprawdę można korzystać z niego.
Bardzo przyjemnie się jeździ.
Tak, nie ma dziur, nie ma nic, ale, ale samo to nie przychodzi, proszę pana.
Dokładnie.
To trzeba się orientować, co trzeba, o co pisać i jak przychylnym okiem i miasto, i przychodzi do tego, kiedy zdajemy swój wkład i miasto daje, także no, Duży plus dla miasta i dla nas.
Ale powiedział pan bardzo ładne słowa, że gdyby nie było osiedli, nie byłoby Zawiercia i to jest prawda, dlatego trzeba wspierać te osiedla. To jest podstawa.
Proszę pana, to jest... Znam od podstaw, bo byłem takim jakby przewodniczącym forum i jest osiemnaście osiedli w naszej gminie i cztery sołectwa. Teraz coś się tam ma zmienić, więcej sołectw, ale to nie moja sprawa, nie będę na ten temat dyskutował. Ale osiemnaście osiedli to jest bardzo dużo, to jest obszar potężny i my to powinniśmy wspólnie działać na rzecz gminy, na rzecz miasta. Bo jeżeli my zaniedbamy osiedla, to będzie wizerunek upad miasta.
No tak niestety może być, panie Józefie. Bardzo panu dziękuję za...
No ja również dziękuję wam, żeście przyjechali i zrobili wywiad, bo naprawdę ludzie niech wiedzą, że, że no coś się tu robi, no.
Przede wszystkim dziękuję, że
Przyjeżdżacie, mamy tu zespoły, zaprosiłem, no. I to robimy, robimy ten piknik, jest zrobiony nawet symbolicznej złotówki nie. Wszystko jest dla mieszkańców, dla dzieciaków, dla...
i naprawdę jest bardzo dużo osób, to trzeba też nakre- podkreślić.
No jest, no miło, bardzo miło i dziękuję i mieszkańcom, i dzieciom, i, i wam, żeście przyjechali. No, że tak jest zorganizowane, no. Że pokazujemy, co się robi, co można zrobić i trzeba zrobić. Bo jeżeli nie zrobimy tego, to będziemy zas takim niedobrym jakimś zastonkiem miasta, no.
My też bardzo dziękujemy za to, że wspieracie takie osoby właśnie jak pan Józef, że pomagacie im, że po prostu tutaj przychodzicie, no bo on wkłada to tak samo pracę, swoje doświadczenie, więc naprawdę bardzo wam za to dziękujemy.
I jeszcze raz, żeby coś zrobić, trzeba troszkę wiedzieć, co trzeba zrobić i co, co można zrobić. Bo nie wszystkie rzeczy można, że dzisiaj zgłoszę, a jutro to będzie zrealizowane. Nie. Bo to procedury są takie, że to nieraz trwa rok, a dłużej, ale kiedy się zacznie, to się i skończy.
Dokładnie. Panie Józefie, bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.
Bardzo miło było pana poznać.
Dziękuję również wam, żeście przyjechali i przeprowadzili wywiad. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.